Witam serdecznie po dłuższej przerwie. Chciałem Wam się pochwalić, że zakupiłem lampę Sinkora i od dłuższego czasu testuję ją na swoim akwarium. Lampa 60 cm, barwy WRB, czyli biała, czerwona, niebieska w tej kolejności. Lampa przychodzi dosyć fajnie zapakowana. Są nóżki, sterownik, instrukcja i oczywiście lampa. Lampa wydaje się w dotyku taka, może nie jest super ciężka, ale jest o wiele cięższa od Hapeta, którego posiadam też. Ładnie świeci, o wiele mocniej mi się wydaje, że świeci niż Hapet. Mimo podobnej mocy, bo tutaj sugerowana przez producenta 20 W, Hapet 18. Co prawda Sinkor ma cieplejszą barwę 6,5 tysiąca kelwinów, Hapet 8000 kelwinów. Małe nóżki z pleksji. Można oczywiście jeszcze sobie dokupić, ostatnio wprowadzili takie doczepiane i do podwieszania zestaw. Oczywiście to troszeczkę drożej wychodzi, bo cena nie jest mała za takie nóżki. Chociaż przy szerszym zbiorniku przydałyby się, żeby lampa lepiej doświetlała cały zbiornik. Reasumując, czy ja polecam lampę Sinkor do akwarium? Tak, polecam. Nie jest droga, posiada fajne spektrum światła. Dosyć fajnie można tu ustawiać moc światła. Chociaż ten sterownik jednak działa jak chce, raz można się połączyć, raz nie. Na początku wszystko fajnie mi się łączyło, później zmieniłem router w domu i dostawcę internetu i już ten sterownik przestał dobrze działać. Czy żałuję kupna lampy Sinkor? Nie, nie żałuję. Wydaje mi się, że jest o wiele lepsza od Hapeta, chociaż Hapet też jest super, tylko do innych celów. Sinkor ma fajną paletę barw. Można łatwo sterować natężeniem światła, czyli możemy sobie też obniżyć na przykład do 10 W natężenie światła. Brakuje jednak wodoodporności. Już lampa po 8 miesiącach testowania wpadła mi do wody i połowa czerwonych diod przestała działać. No niestety tak bywa. Do zbiornika 30-centymetrowego, jeśli chodzi o głębokość, wystarczy jedna lampa. Przy szerszych wziąłbym już raczej dwie. Niskie nóżki powodują to, że ciężko doświetlić jednak ten przód i tył akwarium.
I teraz najważniejsze, jesteś nowym akwarystą, akwarystką, zastanawiasz się, jaką lampę kupić. Na grupach ci mówią wiele rzeczy, kup taką, kup taką. Najczęściej polecają oczywiście te najdroższe, bo to nie kupuj dwa razy i tak dalej, i tak dalej. Z czystym sumieniem mogę polecić Sinkora do takich roślin, jakie na pewno ty będziesz mieć. Wystarczy, czyli mało i średnio wymagające, anubiasy, mikrozoria, to ta lampa z pewnością super je doświetli. Tak jak widzicie, u mnie jest aromatika, Ludwigia, wszystkie super rosną, wybarwiają się. Nie ma z tym najmniejszego problemu. Pamiętajcie, że nie tylko światło, ale jeszcze tylko odpowiednie nawożenie powoduje świetne wybarwianie roślin, więc trzeba wszystko połączyć w jedno, trzeba się doszkalać, uczyć i wtedy osiągniemy efekt taki, jaki chcemy. Myślę, że powiedziałem wszystko, co <laughs> chciałem powiedzieć o tej lampie. Warto ją kupić, polecam serdecznie. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach, chętnie porozmawiam o tym z wami, co wy uważacie, może macie lepsze propozycje na jakąś inną lampę. Zapraszam do sekcji komentarzy. Pozdrawiam serdecznie, cześć.